Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marek Kowalski, jestem lekarzem alergologiem i kierownikiem Kliniki Immunologii i Alergii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. W trakcie tego spotkania chciałem porozmawiać z Państwem, odpowiedzieć właściwie na takie pytanie, czy astmę można wyleczyć. I muszę zacząć od razu od odpowiedzi, która jest odpowiedzią negatywną. Astmy nie da się wyleczyć. Jest to choroba przewlekła, a więc musimy liczyć się z tym, że zostanie z nami przez całe życie. Ale jest też dobra wiadomość. Jeżeli skutecznie leczymy, właściwie leczymy astmę, to możemy nie mieć objawów tej choroby. A jeżeli oni będą, one będą, to będą minimalne. Będziemy potrafili prowadzić normalne życie, na co dzień nawet nie pamiętając o tym, że chorujemy. Mówimy wówczas, że nasza choroba astma jest kontrolowana. Niekiedy pacjenci zwracają się do nas z takim pytaniem, że słyszeli o jakimś pacjencie, który chorował na astmę i obecnie już nie choruje, a zatem przypuszczają, że być może jednak możliwe jest wyleczenie astmy. Musimy mieć świadomość, że astma ma, jak mówimy, taką naturalną historię. Polega ona na tym, że w przebiegu choroby, w trakcie naszego życia, przebieg tej astmy ulega zmianie. Tylko u niewielu chorych astma przebiega tak samo od dzieciństwa do późnej starości. Czasami astma zaczyna się w dzieciństwie i potrafi gwałtownie zniknąć w okresie dojrzewania. Wtedy mówimy czasami, że dzieci wyrastają z astmy. Aczkolwiek nie jesteśmy wtedy pewni, czy oni wyrastają, czy te dzieci wyrastają na zawsze. Częściej mamy do czynienia z taką sytuacją, że po intensywnym okresie chorowania w czasie dzieciństwa dochodzi do kilkuletniego, a czasem wieloletniego okresu zaniku choroby, jak my mówimy remisji. Wtedy pacjent nie pamięta o tym, że chorował, ale niestety po wielu latach objawy astmy mogą powrócić ponownie. Musimy też wiedzieć, że astma pojawia się nie tylko w dzieciństwie. Może pojawić się w wieku średnim, może pojawić się w wieku starszym i wówczas może mieć również różny, bardzo różny przebieg. A zatem najważniejszą rzeczą jest, ażebyśmy przyjęli do wiadomości, że mając chorobę, możemy sobie z nią poradzić, czyli możemy ją kontrolować. Dla ułatwienia wyróżniamy kilka sposobów, kilka takich poziomów kontrolowania, czyli inaczej opanowania astmy. Dla nas najważniejsze jest, ażeby pacjent miał dobre samopoczucie. W tym dobrym samopoczuciu zwracamy uwagę na takie elementy, żeby pacjent mógł spać spokojnie w nocy, żeby go duszność nie budziła w nocy, a więc żeby nie miał przebudzeń nocnych, żeby pacjent mógł wykonywać codzienne czynności, czyli żeby astma nie ograniczała pacjenta w jego codziennych czynnościach. Wreszcie, żeby nie miał jakichś niespodziewanych objawów duszności w ciągu dnia czy w ciągu nocy.
Ważne jest również to, żeby pacjent nie musiał zbyt często przyjmować leków doraźnych. To jest dowód, że choroba nie jest dobrze kontrolowana. Jeżeli na te wszystkie pytania, które żeśmy mówili, odpowiemy pozytywnie, czyli pacjent nie ma takich objawów, mówimy wówczas, że astma jest w pełni kontrolowana. Jesteśmy zadowoleni. Możemy dalej kontynuować takie leczenie. Niestety, u niektórych pacjentów którychś z tych elementów nie możemy od razu spełnić. Na przykład pacjent ma jakieś przebudzenia w nocy, albo pacjent ma doraźnie więcej, musi brać leków doraźnych aniżeli zwykle. Mówimy wówczas, że astma jest częściowo kontrolowana albo niekontrolowana. I wtedy taka sytuacja wymaga szczególnego działania. Pacjent z reguły powinien zwrócić się wtedy do lekarza i wspólnie z lekarzem ustalić, co należy zrobić, ażeby choroba znowu była pod kontrolą, żebyśmy ją opanowali, żebyśmy mogli normalnie i spokojnie żyć. Jak już wspomniałem, najważniejszym elementem i warunkiem skutecznego leczenia astmy, czyli kontroli astmy, jest regularne przyjmowanie leków. Takim najważniejszym lekiem jest lek wziewny, glikokortykosteroid, to jest lek przeciwzapalny, który stosujemy zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. Z reguły są to niewielkie dawki, które nasi pacjenci muszą przyjmować. Ale przyjmowanie regularnie takich niewiele, niewiele, niewielkich dawek zapewnia właśnie kontrolę astmy oskrzelowej. Jeżeli będziemy właściwie te leki brali, tak jak zalecone jest przez lekarza, możemy być spokojni, że choroba nie będzie nam dokuczała. Ale samo przyjmowanie leków to czasem za mało. Musimy jeszcze przyjmować je w sposób właściwy. Leki te przyjmujemy w inhalatorkach. Wiemy, że tych inhalatorków jest kilka rodzajów i nie jest tak łatwo opanować technikę inhalacji. A zatem ważne jest, żebyśmy czytali instrukcję inhalatorka, a najlepiej poprosili lekarza, żeby wyjaśnił nam, w jaki sposób mamy przyjmować te leki, a także sprawdził, czy przyjmujemy te leki właściwie. Jeżeli będziemy to robić właściwie, mamy wielką szansę na dobrą kontrolę naszej choroby. Dla astmy, która jest czynnikiem, która jest chorobą zależną w dużym stopniu od czynników środowiskowych, ważne jest, ażebyśmy unikali czynników, które mogą być szkodliwe. Mogą to być za, zarówno czynniki, jak mówimy, nieswoiste, wynikające z zanieczyszczenia środowiska, jak i czynniki swoiste, związane z naszym uczuleniem na konkretne substancje ze strony środowiskowe. Jednym z takich czynników, który potencjalnie może wywoływać duszność astmatyczną, jest wysiłek. Ale będzie on wywoływał tylko wtedy duszność, jeżeli choroba nie będzie dobrze leczona. Jeżeli astma jest dobrze leczona, to wysiłek będzie miał dla nas działanie dobroczynne. Będzie poprawiał naszą czynność oddechową, będzie powodował, że nasza astma będzie przebiegała łagodniej. Wiemy, że wybitni biegacze, tacy jak na przykład Marit Bjørgen, są, chorują na astmę, a mimo to osiągają sukcesy. Właśnie dlatego, że są regularnie i skutecznie leczeni.
Jakie mogą być jeszcze inne czynniki, które mogą pogarszać przebieg naszej choroby, utrudniać nam kontrolę astmy? Jednym z takich grupą, taką grupą czynników są alergeny. Jeżeli jesteśmy uczuleni na przykład na alergeny kota czy, czy psa, nie należy narażać się na kontakt z tym zwierzęciem. Nie jest dobre posiadanie w domu zwierzęcia, na które jesteśmy uczuleni, ponieważ duże stężenie alergenów może pogarszać przebieg naszej choroby. Podobnie, jeżeli jesteśmy uczuleni na alergeny pyłkowe, na przykład na pyłki traw czy pyłki brzus, nie powinniśmy narażać się na kontakt, na nadmierny kontakt z tymi alergenami. Czyli pacjent uczulony na alergeny traw nie powinien raczej w sezonie kosić traw, bo to jest bardzo duża ekspozycja, która może wywołać u niego objawy duszności. A więc należy mieć dobro, przeprowadzoną dobrą diagnostykę alergologiczną i starać się unikać potencjalnie zaostrzających chorobę alergenów. Ważnym jest to, żeby pacjent chory na astmę nie palił. Dym tytoniowy zawiera wiele toksycznych substancji, które pogarszają stan oskrzeli u chorego na astmę. Ale jest jeszcze jeden ważny czynnik. Palenie powoduje, że leczenie stosowane w astmie jest mniej skuteczne. Jeżeli chory pali, musi brać więcej leków sterydowych, więcej leków przeciwzapalnych, bo one są mniej skuteczne, a więc utrudniamy sobie leczenie choroby. W wyjątkowych grupach pacjentów spotyka się jeszcze czynniki, które mogą dodatkowo chorobę pogorszyć. Mniej więcej jedna dziesiąta chorych na astmę, około dziesięć procent chorych na astmę może re- reagować dusznością na przyjmowanie leków przeciwbólowych, jak my mówimy, leków przeciwzapalnych. Takie leki jak na przykład aspiryna, niektóre leki przeciwbólowe, kilkadziesiąt minut po przyjęciu mogą wywołać nasilony katar, a czasem nawet silną duszność. Dlatego osoby, które kiedyś miały takie objawy, powinny na to zwrócić uwagę, zgłosić to lekarzowi, a lekarz doradzi im, jakie leki przeciwzapalne czy przeciwbólowe mogą brać bezpiecznie. Wielu pacjentów musi zwracać również uwagę na warunki zawodowe. Są zawody, są środowiska, w których przebywanie może wiązać się z zaostrzeniem astmy oskrzelowej. Przykładowo znamy astmę piekarzy. Chorzy pacjenci uczuleni na składowe mąki mogą mieć objawy duszności właśnie w czasie pracy. Podobnie istnieje astma fryzjerek czy fryzjerów. To jest to, jest to reakcja na substancje chemiczne stosowane w trakcie zabiegów kosmetycznych w gabinecie fryzjerskim czy w gabinecie ko- kosmetycznym. Niekiedy takie objawy mogą być wywołane przez środki czyszczące. A zatem warto zwracać uwagę na swoje środowisko i samemu starać się zbadać, czy nie ma jakichś czynników, które sprzyja, nie sprzyjają naszemu dobremu samopoczuciu i po dyskusji z lekarzem możemy i powinniśmy dążyć do ich stopniowej eliminacji.
Astma czasami współistnieje z innymi chorobami. I z jedną z takich poważniejszych chorób, z którą astma może współistnieć, jest tak zwana przewlekła obturacyjna choroba płuc. Często trudno jest odróżnić astmę od tej przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. To zadanie należy do lekarza. Ono jest ważne, ponieważ leczenie w astmie różni się nieco od leczenia w przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc. Chorzy z astmą mają również często choroby współistniejące. Jeżeli są uczuleni, to z reguły mają również te objawy uczuleniowe ze strony innych narządów. Przykładowo osoba uczulona na pyłki traw będzie miała nie tylko duszność astmatyczną, ale będzie miała również objawy alergicznego nieżytu nosa. A zatem u tych chorych równolegle do leczenia astmy powinny być leczone objawy alergicznego nieżytu nosa. Jedną z takich trudniejszych do leczenia postaci astmy jest astma związana z otyłością. Jeżeli pacjent ma nadwagę, to możemy się liczyć, że choroba może mieć cięższy przebieg i że jej, lecze-, jej leczenie może być trudniejsze. A zatem dbałość o właściwą wagę może być jed-, również ważnym elementem utrzymywania właściwej kontroli, właściwego stanu, e, naszej choroby. A zatem, choć na to pytanie, czy astmę można wyleczyć, mo-, musimy odpowiedzieć negatywnie, to mamy, jak już wspomniałem, tą dobrą wiadomość, że jeżeli będziemy tą astmę leczyć sys-, systematycznie, to astma może złagodnieć, mogą być wieloletnie nawet okresy remisji albo bardzo łagodnego przebiegu tej choroby, a systematyczne leczenie spowoduje, że nawet mając tą aktywną chorobę, będziemy mogli normalnie żyć, normalnie się uczyć. Dziękuję Państwu bardzo.